Hej, cześć kochani, witam Was w kolejnym filmie na tym kanale, a dzisiaj pokażę Wam wszystkie moje hobby horsy na sprzedaż, bo nazbierało się tego sporo. Na początek pokażę Wam takie zestawiki, które stworzyłam, a mianowicie mamy tutaj takiego realistyka, który ma już w zestawie kantarek z takimi ślicznymi perełkami oraz do tego ma kokardki w kolorze niebieskim, tak żeby ładnie wszystko do siebie dopasowało. Do kantarka również jest dołączony uwiąz, ten taki zawijany, moja specjalność. No i co, teraz trochę o koniku, jest on dosyć spory. Tutaj macie moją dłoń dla porównania, więc jest to rozmiar około A trzy, jest szczuplutki, leciutki, bo jest on zrobiony z tej pianki mojej tajemniczej, więc jest on naprawdę turbo lekki. Ma uszka skierowane do tyłu, więc wygląda, jakby się szczurzył leciutko. Oczka ma wykonane takie trzy D, lekko wystające, co również nadaje nieco realizmu. No i ma realistyczną blond grzywę, tak to bym ujęła, ten kolor właśnie jest idealnie kolorów włosów blond. Jest wycieniowany akrylami i ma dosyć długie włosy na tym futerku. Z drugiej strony wygląda tak o, tutaj kantarek ma realistyczne metalowe okucia. Trójdzielne chrapki również są realistyczne, są tak jakby no wpukłe do środka. No i mamy pyszczek, który jest zamknięty, więc nie da się włożyć do niego wędzidła. Ale mam na to rozwiązanie, mianowicie sprzedaję od niedawna takie okucia Hakamory trzy D, te oraz kilka innych wzorów, także jeśli byście chcieli sobie zamówić takie okucia, no to serdecznie zapraszam. Linki macie w opisie do mojego O L X-a, Vinted oraz Instagrama. Także to jest nasz pierwszy konik w niebieskim duecie z kokardkami. Konik numer dwa to jest przeuroczy fiord, również ma w gratisie dodawane kokardki, tym razem z charmsem, takie kolory, żeby pasowało do jego zestawu. Jest on w halterku splecionym nachrapnikiem, halterek u góry się tutaj reguluje oraz ma do tego spiralne wodze zrobione z sznurka bawełnianego. A teraz trochę o koniu. Jest to, jak widzicie, kucyk A cztery, tutaj macie moją łapkę do porównania, także idealnie się nada do skoków. Ma zrobionego irokeza, który sam z siebie stoi, nie trzeba go psikać żadnymi lakierami i takimi innymi rzeczami, tylko jak widzicie on stabilnie stoi, jest bardzo gęsty, także moja tajna metoda zadziałała i o, jak widzicie jest piękny, równy. Oczka ma zrobione ze skóry, takie dość standardowe i ma zrobione realistyczne chrapki, do których można sobie wsadzić o paluszki do środka i są realistyczne, mają dziurki w środku. Ma pyszczek taki, że tutaj już się da normalnie wsadzić wędzidło. Jest wycieniowany akrylami, dzięki czemu one się na pewno nie zmyją podczas deszczu.
Jak widzicie, tutaj już mu wystaje kulka silikonowa, jest wypchany właśnie najlepszej jakości kulką, dzięki czemu również jest tak samo lekki jak ten realistyk, więc do skoków będzie perfekto. Ma łóżka do tyłu, ostatnio mam fazę na takie łóżka, więc coraz więcej koni u mnie takich możecie zobaczyć. No i ma dwukolorową grzywę, jak na fiorda przystało. Także taki uroczy słodziak również leci do naszej gromadki sprzedażowej. A kolejny konik to taki gniadoszek i jego uszy mi się tak totalnie podobają. Wydaje mi się, że wyszły najlepiej ze wszystkich moich koni te uszka. Dajcie znać, czy Wam też się podobają. I uwaga, uwaga, on ma realistyczne oczy, normalnie mu się błyszczą, ma w środku wszystko namalowane. W gratisie dodaję do niego taki halterek z różyczkami na nachrapniku. Ma różowy nosek, również ma zamknięty pyszczek, więc do niego tylko hakamer lub inne ogłowia bezwędzidłowe. Również tak samo jak ten pierwszy realistyk ma realistyczną grzywę zrobioną z włosia. O, wycieniowany tak samo akrylami, dzięki czemu nic się na pewno nie zmyje. Ma zrobione chrapki trzy D, takie różowo-szare, dzięki czemu dodaje to jeszcze bardziej efektu trzy D. I jeszcze pokażę Wam takie detale. Jego włosie nie jest totalnie takie gniade, tylko ma jaśniejsze pasemka. U prawdziwych koni też się właśnie często to zdarza, że to włosie nie jest takie jednolite, tylko są niektóre jaśniejsze lub ciemniejsze włoski, więc również ta grzywa jest turbo realistyczna. No i jego włosie jest grubsze niż to tutaj z miękki u fiordzika, ma dłuższe włosie. Także taka trójeczka i lecimy z kolejnymi. Przedostatnio mamy Kruszynkę, czyli konia, który jest bardzo dobrze znany obozowiczom z Toporzyska, ponieważ miałam go właśnie ze sobą na obozach i mogliście sobie na nich jeździć. Jest wycieniowana akrylami z jednej i z drugiej strony, ma zrobioną piękną latarnię na pyszczku, ma tutaj oczy również wycieniowane, również ma zamknięty pyszczek, więc na nią też tylko ogłowia bezwędzidłowe, ma usztywnione uszka i włosie takie realistyczne. Tutaj od nasady jest lekko przyciemniane, tak żeby również to fajniej wyglądało. I ona jako jedyna z tej całej gromadki ma już zamontowany kijek, także ją w gratisie dodaję po prostu z kijkiem. Jest rozmiarów podobnych do tego fiordzika, tam więc jest to kucyk A cztery, jest turbo dobra do skoków, obozowicze to przetestowali, także mogą, myślę, śmiało potwierdzić, że jest najlepsza do skakania. No i ostatni z koników na sprzedaż na ten moment to jest taka biała, piękna dama wycieniowana lekko na albinoska. Ma niebieskie oczka, również takie lekko trzy D, różowe chrapki, lekko różowy pyszczek i tutaj zaznaczone mięśnie szyi również na różowo. Ma śliczną, mega długą, białą, rozczesaną grzywę, która jest obłędna po prostu. No i grzywka również jest gęsta, jak na kucyka przystało.
Również jest wielkości A cztery, tutaj moja łapka dla porównania, więc do skoków perfekcyjna. Uszka, o, też są lekko wycieniowane na różowo, jest prościutka, idealnie wręcz. No i co mogę Wam więcej powiedzieć? Bierzcie, póki są. A więc tak prezentuje się cała gromadka na sprzedaż. Dajcie znać, który z tych koników to Wasz faworyt, a który może już niedługo trafi do Waszego domu. Koniecznie podzielcie się swoją opinią w komentarzu. Dzięki za oglądanie, do zobaczenia, cześć i pa pa!